To jest Wielkopolskie Popołudnie z Radiem Poznań. Czas na kolejną rozmowę. Uczelnia Collegium Intermarium od października uruchamia nowy kierunek studiów w Poznaniu. Europa klasyczna, polityka, kultura, sztuka, debaty. Choć zajęcia jeszcze się nie rozpoczęły, to wykładowcy już są atakowani przez środowiska lewicowe. Czego się obawiają? Między innymi o tym będę rozmawiał już teraz z wykładowcą jednego z przedmiotów, krytyk sztuki, kurator Krystyną Różańską-Gorgolewską. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz przedstawicielem patronatu tej inicjatywy z Fundacji Świętego Benedykta, Janem Kiernickim. Dzień dobry, witam również pana.
Dzień dobry.
Jak bardzo jest to potrzebny kierunek, można się przekonać, no, przeglądając lewicowe media, szanowni państwo, które atakują uczelnie i wykładowców, no, nim zdążyli zabrać ci wykładowcy głos, choćby na pierwszym wykładzie. Moje pytanie pierwsze, skąd ta furia wobec tego?
No to jest stała furia środowiska skrajnie lewicowo-liberalnego, czyli przedstawicieli tego medium, jakim jest Gazeta Wyborcza. W skrócie tolerancja represywna. Wszyscy, którzy mają inne poglądy, inny światopogląd, inne idee im przyświecają niż Gazecie Wyborczej, są z gruntu źli i są to idee niedopuszczalne, nie mogą się w ogóle pojawić w jakiejś przestrzeni publicznej. Tylko racja jednej strony, tej lewicowo-liberalnej, jest, jest ważna, jest istotna, mądra i właściwa, a wszystko, co odbiega, powinno być napiętnowane i wykluczane ze sfery publicznej, powinno być obarczone jakimś ostracyzmem, czy, czy po prostu wyrugowane całkowicie ze sfery, z przestrzeni publicznej.
Mhm, no takie można odnieść wrażenie. Pan Jan Kiernicki ma też takie odczucia?
Rzeczywiście ta reakcja mówi sama za siebie. To znaczy pokazuje, jaka, jakie są realia, aktualnie realia uniwersyteckie. To znaczy z jednej strony wydawałoby się, że i uniwersytety, i powiedzmy te środowiska, które tutaj się odezwały, idą pod sztandarami dialogu i tolerancji. Tymczasem wystarczy jedna tylko, chociażby najmniejsza, chociaż, chociażby w najmniejszym stopniu odbiec od tej głównej linii, albo co gorsza, porwać się na jakąś, tak, porwać się na inicjatywę, tak, bo to, że, to, że ktoś sobie mówi, to, no to jeszcze pół biedy, tak, ale jeżeli ktoś coś chce zrobić, jeżeli ktoś chce coś zbudować, to się zaczyna problem, no i właśnie do takiego problemu tutaj doszło.
Nie od głównej, tylko od lewicowo-liberalnej po prostu. Mhm. Mhm, no tak, tutaj zostali od razu poddani takiemu grillowaniu wszyscy wykładowcy, co warto podkreślić, nim zdążyli powiedzieć choćby, rozpocząć choćby jeden wykład, prawda? Czyli jeszcze nie zdążyli nawet zdania wyartykułować, ale już zostali oklejeni różnymi, różnego rodzaju łatkami. Czy to nie jest rodzaj takiej cenzury prewencyjnej?
No oczywiście, że tak. No to jest właśnie, na tym to właśnie polega, że w ogóle nie wnikamy, nie próbujemy wbrew, wbrew deklaracjom dialogować czy wsłuchać się w rację drugiej strony. Przyjąć przede wszystkim to, że ktoś, przyznać mu prawo do tego, że ktoś może mieć inne, odmienne od nas poglądy, tylko jeśli ma inne poglądy, no to są to poglądy niewłaściwe. Ja tylko powiem, że profesorowie, którzy są wykładowcami w Collegium Intermarium, to są profesorowie o naprawdę ogromnym dorobku naukowym, z afiliacjami poważnymi, naukowymi, akademickimi, autorzy szeregu publikacji naukowych, takich, które rzeczywiście mają ogromny wpływ na, na rozwój nauki polskiej. Często mamy w przypadku humanistyki do czynienia z, z takimi postawami, takimi osobami, które są rzeczywiście tymi profesorami, ale jeśli przyjrzymy się ich dorobkowi naukowemu, to jest to dorobek bardzo marny i mierny, tak? Dorobek, który tak naprawdę nie, nie przyczyni się w żaden sposób do tego, żeby w jakikolwiek sposób kształtować dalsze pokolenia, po prostu przyczyniać się do tego, żeby, żeby nauka polska się rozwijała. A tutaj w przypadku tych profesorów, no profesor Grzegorz Kucharczyk, profesor Jacek Kowalski, profesor Bartyzel, no to są postacie rzeczywiście o bardzo wartkich, żywych, również komunikatywnych umysłach. I tu jest, wydaje mi się, też problem Gazety Wyborczej, dlatego że są to rzeczywiście wybitne umysłowości, są to naukowcy, którzy no, są bardzo uczciwi intelektualnie. W ogóle to, co dla mnie jest największą wartością tej inicjatywy, jaką jest Collegium Intermarium, to nie jest forowanie tylko, załóżmy, czy skupianie się na jednym światopoglądzie, czy, czy jakichś ideach, chociaż rzeczywiście tutaj te, ta cywilizacja łacińska jest, jest tym, co przyświeca Collegium Intermarium, ale to, że skupia ona ludzi, o których z całą pewnością możemy powiedzieć, że są niezależni, uczciwi intelektualnie, którzy są po prostu naprawdę naukowcami.
A krytykują je często osoby, dziennikarze, którzy na ustach mają takie słowa jak konstytucja, jak wolność, jak demokracja i to <laughs> tym bardziej budzi, budzi jakieś tutaj zdziwienie i, i przerażenie z drugiej strony. Może warto powiedzieć, jakie to będzie rodzaj studiów i dla kogo?
Będą to studia humanistyczne w dużej mierze, ponieważ są one odpowiedzią na diagnozę właśnie dużej luki, dużego braku w tym zakresie w, w rzeczywistości akademickiej, uniwersyteckiej, powiedzmy dwudziestego pierwszego wieku w Polsce. Dlatego założenie tych studiów jest takie, że warto w, W, w odróżnieniu od, od idei obowiązującej, dość trzeba przyznać rewolucyjnej, opartej na szeregu rewolucji, żeby dojść gdzieś dalej, warto budować na tym, co się zastało, na tym, co budowały liczne pokolenia, a nie zawsze budować od zera, od początku, bo wtedy po prostu nie jesteśmy w stanie w ciągu jednego życia dojść tak daleko jak na barkach, jak na barkach poprzednich pokoleń.
W to samo miejsce, prawda? No właśnie. Mhm.
Dlatego właśnie ta Europa klasyczna, odwołujemy się do, do, do klasyki, do idei uniwersytetu, do edukacji klasycznej, do edukacji właśnie w tym dawnym rozumieniu, jeszcze opartym na samych źródłach uniwersytetu w średniowieczu, to znaczy na tym układzie trivium, quadrivium, sztuk wyzwolonych. Dzisiaj to brzmi dość tajemniczo, jak takie tajemnicze hasła. Tymczasem na tym została zbudowana cywilizacja łacińska. Właśnie o cywilizacji będziemy rozmawiać, ale nie tylko rozmawiać, tylko przede wszystkim um, uczyć umiejętności, tak żeby um, te wszystkie elementy prowadziły do um, umiejętności um, autonomicznego myślenia.
No właśnie, jak bardzo to jest potrzebne, to też pokazuje to, co możemy obserwować choćby na Uniwersytecie Poznańskim, prawda, który odchodzi, jak się wydaje, patrząc na te ostatnie działania, odchodzi od tych podstaw, o których przed chwilą pan e, wspomniał.
No wydaje się, że niestety tak jest. Chociaż tutaj
Tym bardziej jest potrzebna taka nowa inicjatywa, prawda?
tak, to, o czym właśnie tutaj Jan Kiernicki mówił, jest niezwykle istotne, dlatego że właśnie Collegium Intermarium ma moim zdaniem też uczyć studentów myślenia samodzielnego, zadawania pytań, pogłębiania swojej wiedzy i pewnej umiejętności konfrontacji z, ze światem, bo to, z czym mamy do czynienia w przypadku tych narracji lewicowo-liberalnych, jest często totalne odejście od rzeczywistości. To znaczy są, są to jakieś ideologie zbudowane na pewnych przesłankach, na pewnym chcieństwie, na pewnym, na pewnych założeniach, ale one z rzeczywistością nie mają nic, nic wspólnego, tak?
Wręcz wyobrażenia, prawda? Mhm.
I brakuje nam zdroworozsądkowego podejścia do życia, logiki w naszym postępowaniu, umiejętności argumentacji, umiejętności logicznego przeciwstawiania się, używania argumentów, wyciągania wniosków z otaczającej rzeczywistości, z tego, co na własne oczy widzimy, czego dotykamy, z czym mamy do czynienia. I wykładowcy Collegium Intermarium swoją postawą życiową, swoim dorobkiem, no świadczą o tym, że takimi osobami po prostu są.
To zapewniają.
To nie są akademicy, którzy odcinają kupony co miesiąc od swoich akademickich pensyjek, tylko po stanowisk, tylko, tylko po prostu rzeczywiście są wartkimi, żywymi umysłami bardzo często.
Nie tylko ludzie wiedzy, ale też idei, prawda?
Tak, ale też ludzie, którzy niejednokrotnie przekonali się o tym, że To też wymaga pewnych poświęceń i odwagi, tak? Bo to nie są ani pupilki prawicy, ani tym bardziej, no rzeczywiście, tak jak o tym mówimy, nie, nie są oni hołubieni przez lewicę, to są rzeczywiście indywidualności i jednostki. I to jest, wydaje mi się, bardzo istotne, dlatego że kiedyś, ja przynajmniej jak szłam na uczelnię, najpierw na Akademię Ekonomiczną, potem na Akademię Sztuk Pięknych, największą wartością ze studiowania nie są podręczniki, tylko możliwość konfrontacji, zetknięcia z mistrzem, z kimś, kto jest rzeczywiście intelektualnie od nas wyżej i kto jest pewną y, naukową, ale też y, osobowościową no, jednostką wybitną.
Z mistrzem. Mhm. No i po prostu autorytetem może być dla studenta, prawda? Chciałem jeszcze tylko dopytać, bo to będą studia podyplomowe od takiej strony czysto praktycznej, gdyby nas słuchali młodzi ludzie też, to, to, to kto może na takie studia się zapisywać?
Studia podyplomowe, czyli można się zapisywać dysponując już dyplomem magisterskim albo licencjackim. Także w tych obydwu sytuacjach zapraszamy. I trzeba przyznać, że znaczy z, z mojej perspektywy, tak, zapis, zapisy już ruszyły i trwają do osiemnastego września.
Bo ruszyły już zapisy, tak? A studia ruszą w październiku, tak?
To już może na tym stadium rozmowy o tym powiedzmy.
Mhm.
Do osiemnastego września można się zapisywać na stronie rekrutacja kropka collegium intermarium kropka org. Tak, i
I zajęcia będą na, na żywo prowadzone, tak?
zajęcia będą prowadzone na żywo w Poznaniu, tak jest.
Mhm, nie, nie online'owo, co też ważne. Jeszcze chciałem na koniec zapytać panią redaktor, jaki przedmiot pani będzie wykładała, o czym będzie mówiła, bo wiem, że ma pani już doświadczenia z innych miast w tym zakresie.
Tak, ja miałam przyjemność w zeszłym semestrze, w zeszłym roku akademickim Collegium Intermarium też być wykładowcą tego przedmiotu, czyli wybrane zagadnienia sztuki współczesnej.
Mhm.
Wtedy te wykłady odbywały się w siedzibie Collegium Intermarium na ulicy Bagatela dwanaście w Warszawie. I ja tylko tak jeszcze dopowiem, kto może się ubiegać i kim są studenci Collegium Intermarium. Te osoby, z którymi ja się zetknęłam tam, ci moi, no aż mi dziwnie się mówi o nich studenci, dlatego że to są naprawdę słuchacze, osoby niezwykle wykształcone.
Słuchacze.
Mogę powiedzieć tak z grubsza, klasa średnia. Bardzo często wśród nich byli prawnicy, lekarze, osoby, które po prostu mają, są w swoim świecie zawodowym mocne, ale mają, czują ten niedobór wiedzy z dziedziny humanistyki, a nie widzą żadnej innej takiej przestrzeni, w której mogliby sobie tę wiedzę poszerzyć, więc samo przyjście na te studia, poznanie tych ludzi, bycie w gronie tych osób, wydaje mi się, że też jest wartością dodatkową.
Bardzo państwu dziękuję. Czy jeszcze chciałby pan coś dodać, jeśli chodzi o te sprawy?
Przyznam, że, yy, przyznam, że właśnie tutaj się zgadzam z, z tym, że ten kierunek właśnie ma uczyć w dużej mierze też umiejętności miękkich, tak? Czyli to są rzeczy, których dzisiaj brakuje w dzisiejszej praktyce uniwersyteckiej. Ma uczyć myślenia, ma uczyć argumentacji, ma uczyć retoryki, ma pokazywać nasze dziedzictwo i jednocześnie być przestrzenią debaty, ale takiej prawdziwej debaty, to, nie zna, to znaczy nie takiej w ramach już określonych odpowiedzi, do których zdążamy, tylko naprawdę otwartej, otwar- otwarcia umysłów w poszukiwaniu prawdy.
Bardzo Państwu dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę. Wykładowca jednego z przedmiotów, krytyk sztuki, kurator Krystyna Różańska-Gorgolewska. Dziękuję pani redaktor.
Dziękuję.
Koleżanka nasza radiowa, również oczywiście znana Państwu z naszej anteny, a także z Fundacji Świętego Benedykta, patrona otwieranego kierunku Jan Kiernicki. Dziękuję również panu.
Dziękuję bardzo.
A